Witajcie. Dzisiaj o źródłach zatrucia ciężkimi metalami i będzie to prezentacja źródeł zatrucia ciężkimi metalami i próba oczyszczania z tych ciężkich metali. Więc taki krótki film dzisiaj nagrywam. Źródłami zatrucia ciężkimi metalami w ostatnich pięciu latach jest przyjęcie jadu węża. W środowiskach alternatywnych to jest określenie pewnego preparatu i osoby, które przyjęły ten preparat, mogą przypuszczać, że są zatrute ciężkimi metalami, które osadziły się i w mózgu, i w głębokich warstwach wątroby. Jest to nikiel, chrom, żelazo, grafen, y, aluminium i niektóre inne, rtęć. Będą te ciężkie metale powodować alergie i powodować różnego rodzaju dolegliwości. To jest tak przeróżne dolegliwości z układu nerwowego, z różnych, to nie będę teraz wymieniać, bo to szkoda czasu na to. W każdym razie w tych ostatnich pięciu latach osoby, które to przyjęły, no to mogą przypuszczać, że są zatrute tymi metalami ciężkimi i powinny się jak najbardziej oczyścić. Oprócz tego żywność jest która jest przetworzona w puszkach, w kartonach, ona jest również obciążona metalami, aluminium głównie, również folia aluminiowa, no to należałoby jej w ogóle nie kupować i wyrzucić ją z domu, nie, nie pakować w niej, w nią kanapek ani żadnego pożywienia. Tak samo inne tam aluminiowe takie do ciast, jakieś takie formy wypiekowe i te, takie różne rzeczy, no to jest po prostu wszystko później przechodzi do pożywienia, a pożywienie to przetworzone w puszkach, w tych kartonach, w tym wszystkim, no to też jest oczywiście w tych opakowaniach różnych, gdzie jest aluminium też. No to przechodzi do żywności oczywiście i my później to spożywamy. I jeszcze inne źródło zanieczyszczenia to jest z powietrza, to są tak zwane chemitrix, to są odpady głównie metali ciężkich wyrzucane z samolotów, albo też bakteryjne różnego rodzaju grzyby też, różne, różne rzeczy, różne zanieczyszczenia.
No i, no i to jest bardzo mm, trudne żyć z takimi metalami ciężkimi, bo one nas otumaniają, powodują gorszą pracę mózgu, powodują złe samopoczucie, alergie. A no to miałam nie mówić tego, no bo tego jest bardzo dużo różnych objawów. Więc tak, przede wszystkim żywność należy zmodyfikować, nie genetycznie, tylko w swojej kuchni zmodyfikować, eliminując wszystkie te rzeczy, które ja wymieniłam przed chwilą z tych folii takich różnych i żeby nie było aluminium, ale również właśnie wyrzucić przetworzonej, przetworzoną żywność, nie jeść z puszek różnych rzeczy, jeść świeże rzeczy, świeże, no i sprawdzone, takie, które, no jeżeli na przykład ktoś je mięso, no to też to mięso jest bardzo obciążone różnymi rzeczami, przez to, że też zwierzęta spożywają również taką paszę. No też zatrucia glifosatem, no to wiadomo, takie różne rzeczy są. I no więc te rzeczy należy wyeliminować z kuchni. Można zastosować sporą ilość zieleniny, sporą ilość kolendry, która usuwa bardzo dobrze ciężkie metale, i wszelkiego rodzaju zielone rzeczy, zielone rośliny, które zawierają chlorofil lub sam chlorofil pozyskiwany z lucerny w płynie, taki do kupienia, i można go też spożywać, pijąc tam szklankę wody z dodatkiem chlorofilu. To jest bardzo dobrze oczyszczające też wątrobę. Nie można przesadzić z tym, ale można sobie to suplementować. Wszystkie zioła na wątrobę, które będą oczyszczać wątrobę, czyli również krew, krew wątroby, to ja najchętniej zalecam korzeń łopianu z korzeniem mniszka lekarskiego, z kłączem perzu i z koprem włoskim. To są dwa korzenie i nasiona kopru oraz kłącze perzu. To są, to może być taka mieszanka oczyszczająca właśnie krew wątroby, oczyszczająca w ogóle organizm z ciężkich metali i z obciążeń wszelkiego rodzaju, no i przywracający prawidłową funkcję trawienną również. Korzeń mniszka no to jest kluczowy i korzeń łopianu, to są dwa główne. Możemy zastosować ostropest plamisty, który odtruwa organizm też bardzo. No oczywiście dziurawiec, ale dziurawiec to trzeba pamiętać, że nie teraz, tylko yy, raczej jesienią i zimą, dlatego że on może wywoływać plamy, jak będziemy przebywać na słońcu, plamy na skórze. <clears throat> Więc dziurawiec też jak najbardziej. I czerwona koniczyna też jest doskonała na oczyszczanie wątroby. No to jest mnóstwo różnych ziół oczyszczających wątrobę, bo głównie tutaj będziemy się skupiać, żeby usunąć te, te, przynajmniej spróbować usunąć te ciężkie metale. Ale przede wszystkim nie można przyjmować ich znowu, tak? Czyli jak najbardziej dietę zastosować restrykcyjną jednak, taką, która będzie tylko jedzenie domowe, sprawdzone, a jeżeli gdzieś na mieście, to też sprawdzone z dobrych źródeł, są takie miejsca. Co dalej? Dalej można stosować kąpiele, na przykład w sodzie oczyszczonej i wtedy spora ilość tej sody, to znaczy od szklanki do trzech szklanek na wannę i poprzez węzły chłonne zostaną ściągnięte też toksyny z całego ciała, w tym również zatrucie, wszelakie zatrucia. Także też warto mieć w ogóle w domu sodę oczyszczaną, to, po to, żeby być przygotowanym w razie czego na jakieś różne tam rzeczy, prawda? Nie chcę o nim mów-, nie chcę o tym mówić po prostu, ale żeby być przygotowanym. Można też stosować kąpiel w korze dębu. To jest, <clears throat> też trzeba zagotować korę dębu, tyle że to jest kolor rudawy, brązowo-rudawy, więc no, trochę zanieczyści wannę i później trzeba ją umyć. <clears throat> Natomiast rzeczywiście bardzo dobrze też działa kojąco na, na organizm i ściągająco. No i cóż, to, to na razie tyle w pierwszej części. Może jak będą pytania, to chętnie odpowiem i chętnie coś dogram jeszcze, jeżeli, jeżeli sprecyzujecie w jakiś sposób pytania. W, W komentarzach, tam w opisie filmu będzie też link do mojej strony malarskiej. Zachęcam do kupowania obrazów, dlatego że ja ten kanał prowadzę zupełnie gratis. Ciągle jest za mało tych godzin oglądania. Zresztą YouTube ciągle zmienia zasady. Jak już miałam odpowiednią ilość subskrybentów, to wycofali ilość subskrybentów i dali większą ilość godzin, więc ja się ciągle nie załapuję na żadne, żadne sponsorowanie, pomimo że na moich filmach są reklamy, to ja za nie nie dostaję żadnych pieniędzy, w ogóle nic nie dostaję, to jest po prostu zupełnie tak e, e, ideologicznie robię ten kanał, więc, e, więc jeżeli można, to e, kupujcie obrazy moje, mm, albo się ze mną jakoś kontaktujcie. W związku z tym em, dziękuję bardzo dzisiaj za film, y, za nagranie i proszę bardzo o jakieś y, pytania, komentarze. Y, To zawsze y, mnie ukierunkuje też, y, na jaki poziom potrzebujecie wiedzy i co chcecie wiedzieć więcej na, na różne tematy. Pozdrawiam.